Módlmy się. Wszechmogący Boże, oczyść nasze dusze i odnow je przez Najświętszy Sakrament. Spraw, by także nasze ciało znalazło nim pomoc w życiu doczesnym i zadatek nieśmiertelności przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen. Niechaj będzie pochwalony od nas wszystkich uwielbiony przez Najświętszy Sakrament, przez niebieskich testament. Ogłasza Ojciec, co dla ci, co Bóg do niebios niesie bram. Znój srogi chwał wiernym czci, daj siłę, pomoc, ześlij nam. Jednemu w Trójcy własny się, niech będzie sława każdy czas. Niech On pierwszy zwycięży, Ojczyźnie Pańskiej darzy nam. Amen.
Jezu Chryste, utajony w Najświętszym Sakramencie ołtarza, nasze oczy patrzą na Ciebie. Nasze serce bije dla Ciebie, bije.
Dla bliźniego. Za chwilę tej adoracji będę Ciebie przepraszał. Będę składał Tobie wielki hołd mego serca i będę także prosił.
Dzięki, o Panie, składamy dzięki, o Wszechmogący nasz Królu w niebie, za to, że dałeś nam wiarę.
Składamy dzięki Wszechmogący.
Dzięki, o Panie, składamy dzięki, o Wszechmogący nasz Królu w niebie, za to, że dałeś nam miłość. Dzięki, o Panie, składamy dzięki, o Wszechmogący nasz Królu w niebie, za to, że dałeś nam ziemię. Dzięki, o Panie, składamy dzięki, o Wszechmogący nasz Królu w niebie.
Panie Jezu, pragniemy Ci podziękować za to, że pozwoliłeś nam dzisiaj tutaj przyjść przed Twój boski majestat, że Twoja opatrzność umożliwia nam spotkanie z Tobą. Dziękujemy Ci za to, Panie Jezu. Dziękujemy Ci za wszystkie łaski, za dar życia, za zdrowie. Dziękujemy za błogosławieństwo, którym ubogacasz nasze dusze. Panie Jezu, dziękujemy, że jesteś z nami w tych trudnych dniach, w tych trudnych chwilach, że leczysz nasze serca z lęku, bo przecież to Ty każdego dnia powtarzasz nam: nie lękajcie się, jestem z wami. To Ty, Panie Jezu, jesteś Jesteś najlepszym naszym lekarzem. Dziękujemy. Dziękujemy za łaskę wiary, bo gdybyśmy jej nie mieli, to by nie było nas tutaj przed Najświętszym Twoim obliczem. Dziękujemy Ci, Panie Jezu, za Najświętszą Matkę. Dałeś nam ją jako pomoc i obronę. Dziękujemy Ci, Panie Jezu. Dziękujemy też za aniołów, których nam posyłasz, których nas posłałeś. Dziękujemy Ci, Panie Jezu. To Ty, Panie Jezu, z czułością mówisz do nas: przyjdźcie do mnie, wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. Dziękujemy, że jesteś najkochańszym naszym tatą, że możemy zawsze wtulić w Twoje ramiona, że Ty zawsze przytulasz nas z wielką miłością do swojego serca. Dziękujemy Ci, Panie Jezu. Bądź uwielbiony, Panie Jezu. Dziękujemy.
Dziękujemy Ci, Panie Jezu, że przychodzisz do nas w darze Eucharystii. Ty, Panie Jezu, mówisz do nas, gdzie dwóch lub trzech gromadzi się w moje imię, tam ja jestem pośród nich. I my wierzymy, Panie Jezu, że jesteś teraz tutaj z nami, spoglądasz na nas z ogromną miłością, z Bożą miłością. I dziękuję Ci, Panie, za tę Twoją miłość. Miłość, która nie ma granic, jest, jest potężna. Ty, Panie Jezu, przychodzisz do każdego z nas tak samo, z taką samą miłością. Z taką samą miłością, Panie Jezu, przychodzisz do wszystkich uzależnionych, poranionych, młodych ludzi, których podnosisz, podnosisz i pomagasz im wyjść z różnych nałogów. Dziękuję Ci, Panie Jezu, za to, że kocha, kochasz nas takim, jakim jesteśmy. Ty, Panie Jezu, nie kochasz nikogo bardziej lub mniej. Kochasz każdego tak samo, taką samą miłością, Bożą miłością. I za tę miłość, Panie Jezu, pragniemy Ci z całego serca teraz dziękować.
Panie, przebacz Ojcze, zapomnij nam, zapomnij nam nasze winy, przywołaj, kiedy zbłądzimy. Ojcze, zapomnij nam, Panie, przyjmij nas. Ojcze, przygarnij nas i w swej ojcowskiej miłości ku naszej styrcie w słabości. Ojcze, przygarnij nas.
Panie Jezu, przychodzimy do Ciebie i stajemy przed Tobą w pokorze celnika i bijemy się w piersi. Boże, bądź miłościw nam grzesznym. Panie Jezu, przepraszamy Cię za to, że Ciebie nie kochamy, za to, że w Ciebie nie wierzymy i Tobie nie ufamy. Przepraszamy Cię za to, że Ciebie lekceważymy, że nie przestrzegamy Twoich przykazań, że się nie modlimy, że zamiast też uciekać się do Ciebie, czasami widzimy tylko to, że um, może nam pomóc człowiek. Wybacz, że wybieramy życie łatwe, przyjemne, że popadamy w zwątpienie, beznadzieję. Wybacz to, że panikujemy, popadamy w lęki, w rozpacz, że nie widzimy wyjścia z sytuacji trudnych, że w tych trudnych momentach nie uciekamy się do Ciebie, że nie prosimy Cię o pomoc. Wybacz to, że wybieramy uzależnienia, że chodzimy drogą na skróty, że karmimy się narkotykami, alkoholem. Wybacz to, że popadamy w pornografię, hazard, że uciekamy przed rzeczywistością w świat komputera, że sięgamy po tytoń, po leki, że nasza rzeczywistość to telewizja, to serial, że nie możemy rozstać się z telefonem, że bardzo dużo pracujemy.
Wybacz, że uciekamy się też do wróżbiarstwa, do magii, w to, że wierzymy w, prze-, w przesądy. Wybacz to, że kłamiemy, oszukujemy, że jesteśmy niesprawiedliwi. Wybacz każdą, e, święto, wybacz każde świętokradztwo, każdą, nie, każdą nie, nieważną spowiedź świętą. Wybacz to, że Ciebie obrażamy, że obrażamy Twoich kapłanów, siostry zakonne, że wyśmiewamy się z ludzi wierzących, że jesteśmy, niesp- że jesteśmy, Panie Jezu, osobami, które też zamiast pomóc, nie pomagają, które uciekają przed pomocą drugiemu człowiekowi. Że udajemy, że nie widzimy. Wybacz to, że także się wstydzimy. Jeżeli ktoś z, z naszych bliskich albo my sami popadamy w nałogi. Wybacz nasze lenistwo, gniew. Wybacz to, że obmawiamy, plotkujemy, że kierujemy fałszywe oskarżenia. Wybacz także to, że nie przebaczamy sobie. Wybacz, Panie Jezu, nasz brak miłości. Boże mój, wierzę w Ciebie, uwielbiam Ciebie, ufam Tobie i miłuję Ciebie. Proszę o przebaczenie dla tych, którzy w Ciebie nie wierzą, Ciebie nie uwielbiają, Tobie nie ufają i Ciebie nie miłują. Trójco Przenajświętsza, Ojcze, Synu i Duchu Święty, w najgłębszej pokorze cześć Ci oddaję i ofiaruję Tobie przenajdroższe ciało i krew, duszę i bóstwo Jezusa Chrystusa, obecnego na ołtarzach całego świata, jako wynagrodzenie za zniewagi i świętokradztwa i obojętność, którymi jest On obrażany. Przez nieskończone zasługi Jego Najświętszego Serca i przez przyczyny Niepokalanego Serca Maryi, proszę Cię o łaskę nawrócenia dla biednych grzeszników, o łaskę nawrócenia dla nas.
Pewnej nocy łzy z oczu mych otarł dłonią swą Jezus i powiedział mi: nie martw się, jam przy boku jest twym. Potem spojrzał na grzeszny świat, pogrążony w ciemności, i zwracając się do mnie, pełen troski tak Powiedz ludziom, że kocham ich, że się o nich wciąż troszczę. Jeśli zeszli już z moich dróg, powiedz, że szukam ich. Gdy na wzgórzu Golgoty za nich życie oddałem, to umarłem za wszystkich, aby każdy mógł żyć. Nie zapomnę tej chwili, gdy mnie spotkał mój Jezus. Wtedy byłem jak ślepy, On przywrócił mi wzrok. Powiedz ludziom, że kocham ich, że się o nich wciąż troszczę. Jeśli zeszli już z moich dróg, powiedz, że szukam ich.
Panie Jezu, Ty powiedziałeś: przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni jesteście, a ja was pokrzepię. Nie potrzebują lekarza zdrowia, ale ci, którzy się źle mają. Prosimy Cię o Twoje miłosierdzie, o uzdrowienie naszych chorych dusz i ciał. Dla Ciebie, Jezu, nie ma rzeczy niemożliwych. Ty powiedziałeś, jeśli Syn was wyzwoli, naprawdę będziecie wolni. Ty przyniosłeś nam nową wolność w Duchu Świętym. Ty wiesz, co nam dolega, co nas boli, krępuje, zniewala, niepokoi i martwi. Ty znasz nasze nałogi i grzeszne przyzwyczajenia. Panie, Ty wszystko wiesz. Ty wziąłeś na siebie nasze choroby i nasze słabości. Tyś królem miłosierdzia. Wejrzyj na nas i tych, których Ci w sercu przynosimy. Wierzymy w potężne wstawiennictwo świętego Michała Archanioła. Książę Niebieski, módl się za nami, za nami w tej godzinie łaski. Panie Jezu, Zbawicielu, poślij swego Ducha Świętego do przeszłości i teraźniejszości, do naszych uczuć, lęków, w głębie naszych serc. Uwolnij, uzdrów, pociesz i umocnij. Panie, ten, którego kochasz, choruje.
Ta, którą kochasz, choruje. Przyjdź, Panie. Wierzymy, ufamy, prosimy. Posłuchaj teraz błagań naszych serc.